Witam wszystkich bardzo serdecznie, mam nadzieję, że mnie bardzo dobrze słychać. Nie testuję, lecę na ślepo, albo ten odcinek będzie na YouTubie, albo nie. Yy, dużo się pozmieniało, jak nie wiem, czy wam to pokazywałem, ale na pewno wam tego nie pokazywałem. Tego portal. Wybudowałem tutaj takie coś. Do tego za chwilę przejdziemy. I tak w ogóle pokażę wam jedną fajną rzecz. <laughs> Nie mam pytań, jeżeli chodzi o to miejsce. O. No, bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Jednego. Nie wiem, czy zabiłem. Dobra, nieważne. Wow. Yy, to, co będziemy robić dzisiaj, to właśnie tamto urządzenie. Za-, zaraz do tego przejdziemy. Najpierw zrobimy... Brawo. Postaram się jakoś śpieszyć, bo wiem, że ten odcinek będzie albo bardzo długi, albo bardzo krótki. Więc czegoś nie będę miał i mi się już dalej nie będzie chciało nic. Chcę zrobić tak, M F S U. Ach, goddammit, jeszcze ten trzeba zrobić. Konwertor, konwentor. Czy jakkolwiek to się nazywa, czyli jeszcze to i tyle. Czyli tak, nie, tak, tak. Telepatron Crystals. Trudno je dosyć zrobić. A chcę mieć F F, M F S U, bo jak to będzie miało dużo energii, ogółem będziemy mieli dużo energii. Gold wire. O, akurat. Włączę to wszystko kablem. Um, czyli trzeba zrobić tylko ten konwerter, czyli yy, medium hmm? Voltage voltage um, con transformer. There we go. O, aha, to jest w skrócie. W, w skrócie. Okej. Tak więc machine block i... Aha, to nie jest w sumie aż takie... Mhm.
Nie jest aż takie trudne. Hmm? Dobrze, że mam ulepszone rzeczy. To chyba jakoś tak się robiło, co nie? Mhm. E, Okej. Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie. Staram się zrobić to jak najmniejsze. To, to jest, to będzie taki jakiś mm, tymczasowy setup. Nie będę robił tego jakiegoś dziwnych rzeczy z tym. Okej, tak więc to jak ma iść? Nigdy transformerów nie pamiętałem. Tak, na pewno tak. To jest w sumie logiczne. I input idzie, zaraz zobaczę. Upewnię się tam, bo nie chcę, żeby cokolwiek wybuchło, co nie? Raczej to nie byłoby zbyt miłe. Um, czy to jest kropka? Tak, tu jest kropka. Okej. Dobra, tak więc jeszcze raz lecimy tu. W sumie od razu mogłem wzi- wziąć... No polecimy tutaj, albo nie. Zrobimy to w ten sposób. Cyk. Tu powinna być kropka. I tutaj jest kropka. Ok. Jak w to wszystko podłączę i to wybuchnie, to będzie dosyć ciekawe. Dobra, i tutaj sobie podłączymy panele słoneczne. Dwa. Czyli trzy kable mi zostało. Mogłem to jakoś inaczej zrobić. A, spoko. Bywa i tak. Jak będę miał glass fiber, będę miał dużo diamentów, zrobię glass fiber. Blast furnace. Hmm. Można w sumie to posegregować. Yy, p, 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 p. Co ja miałem? Mówiłem o glass fiber, ale co miałem robić? A, panele słoneczne, okej. Mam lossless mod, nie chcę niczego stracić, także... E? Czy na pewno jest lossless mod? Lossless range, disabled, enabled. Aha, czyli pewnie panele słoneczne zabierają mniej energii. Bo wiem, że jak te maszyny chcę rozwalić, to jest mniej niż połowa. Zostaje tam chyba trzysta, jak jest sto dwadzieścia. No tak mało zostaje. Okej. Tak więc robimy tak. To... O!
Kabel. Czyli jedyny problem to kabel. I coś wybuchło. Czyli musimy zrobić albo ten high voltage kabel i go zinsulatować kilka tysięcy razy, albo zaraz zerknę do sejfu, czy chce mi się tyle diamentów. A, spoko. M, M, M. Hmm, hmm, hmm. Glass fiber. Glass fiber cable. E, silver, trochę glass i diament. Są jeszcze różne. A, to jest też silver. A to jest elektrum. Dobrze, że spojrzałem. Elektrum. Mamy podwójnie razy więcej, jak użyjemy elektrum. Elektrum jest w sumie trochę... No, używa złota. Ale jest lepsze. Używajcie elektrum. Elektrum moim zdaniem bardzo fajny dodatek. E, powiem tak szczerze, jak to wszystkie jest trudne, dlatego w ogóle nie było zbyt dużo odcinków, e, bo to wszystko jest trudne. Te rzeczy są naprawdę trudne tutaj. <laughs> Mówiłem o glass fiber i zrobiłem. Okej. Czy teraz coś wybuchnie? U. Nie chcę tego. Czy teraz coś wybuchnie? Nie. To zacznie... Uuu. Albo są takie lagi. Wow. Hmm. A więc, skoro już mamy glass fiber, użyjmy go. Zrobię tutaj test. A nie, już robiłem w sumie. Bo on się niszczy. No to spoko. No więc użyjmy w ogóle glass fiber. Tego jeszcze nie skończyłem. Miałem robić farmę drzewa, tylko że to potrzeba pięć diamentów. W sumie chyba mam pięć diamentów. Hmm, może zrobię. Przydałoby się. Okej. Industrial Grinder. A w ogóle nauczyłem się robić tak, że M F I dla każdego tego urządzenia, bo inaczej wątpię, czy jest jakiś dobry sposób, żeby zrobić taki pff, GregTech naprawdę na hard modzie. To jest chyba, bo jest łatwy, taki średni i najtrudniejszy. Najtrudniejszy jest naprawdę, żeby zrobić, zaraz wam pokażę. Industrial Grinder. Fajnie. Electronizer dosyć trudne, to jest proste. No reszta to jest dosyć prosta, ale to. Diament i jak, jakiś tam dust. Myślicie, e, spoko. Jeden diament, zostaje się dwa. Nie jest źle. Tylko że ten dust to jest diamond dust. Czyli generalnie trzeba zużyć pięć diamentów.
Żeby zrobić dwa. A trzeba zużyć yy, dokładnie dziesięć diamentów, a ja generalnie to zrobiłem, miałem dziesięć diamentów. Nie to, żebym szukał specjalnie, ale użyłem tego, w sumie zrobiłem dosta i spokój mam. Przyszłem tutaj po coś. Nawet nie wiem po co. Ferrous ore. No tak. Z Ferrous ore zrobię y, nieskończone źródło Iridium. No w sumie to nie będzie aż takie nieskończone źródło. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Slag furnace. Nie, Induction Smelter. To jest taki key do tego. Zaraz zobaczę, ile energii potrzeba. Może uda mi się chociaż jedno. dwanaście tysięcy, czeka się pięć sekund. Aha, i trzeba mieć wiaderko wody. Okej. No co jak co, ale wiaderko wody akurat nie jest trudne. Miałem wam pokazać kilka rzeczy, ale nie wiem, czy mi zdążę. Już jeden dzień minął. No ale okej, pokażę wam, co się tu na dole dzieje. Na dole się dzieje to, że tego nie ma. Mhm. To nie jest do bedrocka, to jest, to była lawa, zalało, a ja wlałem wodę. Jeszcze takie samo mniej więcej zrobiłem tu. Tylko to chyba było na dziesięć, a to jest na piętnaście. Coś takiego. W ogóle chcę całkiem to wykopać tam w dół. Nie wiem, czy mi się uda. Tak jak widzicie, jak to dojdzie do końca, no to to będzie w sumie nice. Czekaj, jeszcze raz muszę zobaczyć. Dostałbym dwa Nikolite, a tu dostaję trzy Nikolite i Tiny Pine of Platinum Dust. Sporo tego potrzebuję. No i trochę copper. A copper, jak wiecie, zawsze jest przydatny. Mm, dwanaście tysięcy, a my mamy prawie sto. Włóżmy na razie dwa. Zobaczymy, czy coś wybuchnie. Wow, ale strasznie zużywa energię. Okej. Włóżmy kolejne dwa. I zaraz pobiegnę po wodę. Wow, będziemy musieli zrobić miliardy tych panelów słonecznych. Nie wyobrażam sobie... Chcę jak najszybciej generalnie U U Matter zdobyć. Nie wyobrażam sobie, jak długo mi to zajmie. Będę musiał mieć jakieś yy, sto dwadzieścia panelów słonecznych?
A to jest bardzo dużo kopania i tak dalej. Ale już opracowałem mój trik na to wszystko. Zrobię sobie chunk loader. Będzie mi... Bo to jest serwer w ogóle, nie wiem, czy wam mówiłem, ale to jest serwer. To, co widzicie teraz, to jest serwer. To nie jest mapka single player. W ogóle gra ze mną Tomek. Tomek G. Taki nick ma. Ciekawe, że się nazywa Tomek. No i tak sobie gramy tutaj. On ma domek tam na dole. Ja mam najlepszy domek. Widać, kto jest adminem serwera, co nie? Ja nie mogę, znowu muszę majtać po buckety. Mhm. Okej. Okay. Mm, nie ma na co czekać. Potrzeba mi jeszcze dwa. I później ten używa się tego induction smelter. Tak mi się wydaje. I wte- jest chyba nieskończone źródło iridium. Znaczy taki trochę bug w sumie, czy to cheat, czy coś takiego, ale użyję go, dopóki będę mógł. Ile mamy energii? No... Może dam radę jeszcze dwa. W ogóle przez przypadek raz mi się yy, w Slag Furnace zużyło. Myślałem, że to jest tin, ale to nie wygląda jak tin. Także dostaje się dwa ten cały Nikolite, czy cokolwiek to jest. Tak, Nikolite. Okej, mamy osiem. Okej, to niech się robi. Ta energia na pewno nie zostanie yy, zużyta bezpotrzebnie. Myślę, że może później zrobię tutaj jeszcze jeden transformer, pójdę w tą stronę i tutaj następną maszynę zrobię. Nie wiem dokładnie jeszcze, jaka to będzie maszyna. A tutaj prawdopodobnie to. I może tutaj, tak? Nie wiem, jak to zrobię. Hmm. Słaby setup trochę. A nie, w sumie mogę to inaczej zrobić. Cztery maszyny na raz, tak jakby. No nie wiem, nie wiem. Zobaczy się jeszcze. Ale pierwszy raz to robię tak, by the way. Zobaczyłem to na YouTubie, także pomyślałem, że, że podzielę się z wami. Tak więc to się daje tu.
Shiny ingot. Znaprawili to. God damn it. Bo jeżeli to zmaceratujemy, dostaniemy platinum. Hmm. Okej. A potrzeba osiem, żeby mieć iridium. Tak więc będę musiał szukać iridium. To mi się nie uśmiecha. Ja nie mogę. Czekaj, jeszcze raz zobaczę uses. Mm. Aha, okej, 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 okej. Rozumiem, rozumiem. Nie naprawili tego. Ja jestem po prostu głupi. Mamy Rich Slag. Bierzemy platinum. Wkładamy tu. Nagle. Plum. Trzy. Macerator. Dajemy jeszcze raz. Yy, tylko naprawię ten silnik. Plum. Trzy. Macerator. Plum. I nagle się zaczęło mnożyć. Faktycznie, zapomniałem, że te rich slagi potrzebne są. Tak więc to jest dobry sposób, żeby otrzymać nieskończone źródło platinum. Potrzeba tylko dwa platyny, co jest osiem. Dobrze to wyliczyłem? Tak, osiem mm, ferrous ore. Zostało mi jeszcze pięć. Pewnie to zgrinduję. Albo w sumie już nie muszę. Zrobię to tutaj. Ok, dziewięć. Tak jak widzicie, wow, rośnie to. Za każde osiem... Um, za każde osiem platyny mam jeden iridium ingot. W ogóle pokażę wam, jeżeli ktoś mi nie wierzy. Za każde osiem platyny mam Nikolite, ok, i iridium ore. Generalnie już się bałem, że to naprawili i, i że będzie. Ten slag jest niepotrzebny. To jest taki shit.
Tak więc, no, mam nieskończone źródło iridium. Jedyne co, żeby to dostać, w sumie wam pokażę, trzeba przetopić jedny z tych. Gold ore, copper, copper, znaczy no, copper, tin, yy, silver. Chyba tych orów już nie ma, nie wiem, nie, spo... nie widziałem ich. Yy, silver, silver już mówiłem, lead, ferrous, pyrite. Hmm, to może być nawet ciekawe. Pyrite ore. I cokolwiek to jest. Aha, to jest chyba w endzie. No, na, ja na end jeszcze nie jestem gotowy. Mój armor jest w popłakanym stanie, ale za to mam buty. Te, których się nie ginie aż tak często. Także no, tak, tak idzie mój serwer. O, akurat dzień się kończy, czyli nagrywałem przez dwadzieścia minut, coś koło tego. Myślę, że dwadzieściominutowe odcinki są dosyć dobre. Jest generalnie późno w nocy, pewnie słychać, że marudzę i tak dalej. No ale, no ale chciałem coś nagrać. Wiem, że dawno nie nagrywałem, a jak się dawno nie nagrywa, to jest takie fu i tak dalej. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No, to jest taki byle jaki odcinek. Nie chciało mi się jakoś tak nagrywać wcześniej, bo no nie, nie miałem ochoty. Zdarza się. Bywa i tak dalej. Także no... Mam nadzieję, że rozumiecie. No, miał być serwer, w którym ludzie nagrywają i tak dalej, a okazało się, że ludzie nie nagrywają. Mm. Tak więc ja tutaj sobie będę cisnął dalej. Słońce zachodzi. A z wami się żegnam. Miałem wykopać całą tą pustynię w sumie, ale nie wykopałem. Wolę wykopać najpierw tam. Okej. Dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie na YouTube. Ja nagrywam to jakby nie, bo nie sprawdziłem audio ani nic z tych rzeczy. Yy, trzymajcie kciuki, żeby był na YouTubie. Yy, jak go nie będzie, także sorry. Wow, trzydzieści dwa. Nagle platyna zaczęła być bardzo często dostępna, z tego co widzę. Już myślałem, że to naprawili. <laughs> Drugi raz to mówię. Wiem, wiem, powtarzam się. Śpiący jestem. Tak więc dzięki serdecznie za oglądanie. Yy, I widzimy się w następnym odcinku i mam nadzieję, że zacznę w to, to ogarniać trochę. Dobra, na razie. Cześć.